Witam wszystkich w szóstej części Let's Play Oblivion. Ostatnio mm, szukaliśmy klucza, ale okazało się, że przegapiłem y, jedno wejście tam, drzwi jakby. Okej. Co jest? Co mnie tutaj kaleczysz? Hmm. Przeszukaliśmy, zostaw to. Z tego co widziałem, przejdziemy się do tej wieży. Kurde. Jak mogłem przegapić te drzwi? No, coś mi tutaj klatkuje. Już? Jeszcze stopera nie włączyłem. O, jestem dzisiaj zakręcony. Trochę mnie dziwi, bo jak widziałem filmik na YouTubie, sprawdzałem, gdzie jest ten klucz niby. To gdy się zbierze jakąś roślinę, na przykład tą trawę, ona powinna zniknąć jak zdobyty składnik. U mnie po prostu jest tekstura, ale już nic z nią nie możemy zrobić. W sumie nie wiem dlaczego. Wejdź do środka. Hmm. Szkoda, że nie możemy szybciej biegać, ale cóż, ciężka zbroja ma swoje uroki. Jakoś sobie nie wyobrażam orka w lekkiej zbroi. Chociaż i tak już mamy Mongoła. Ze strzałami w dodatku. Poważnie, to jest Mongoł. Ork mongolskiego pochodzenia. No tutaj życie się chyba odnawiało. Tak? O właśnie, zarąbiście. Yy... A tutaj już. Już na dół bym chciał zejść. A musimy iść na górę przecież. Nawet powiem wam, że fajna ta broń, którą teraz mamy. Mi się wydaje, że lepsza jest trochę od tamtego, bo jest szybsza. Mogę, po, muszę jeszcze trochę popracować nad tarczą. To ich nie zabiłem ostatnio. Sobie save'niemy. I lecimy. Fuck, ostatnio, no nie. Patrzcie, nie żyje. <laughs> Widzieliście? Ale ci za, co, ci za to żyją bardzo dobrze. A, jacy są oni upierdliwi.
No chodź, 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 chodź. No. No fuck, co jest z tobą? No walnij go. Ciecia głupiego. O, żeż ty. Jaki upierdliwy. I tak, chodziło mi o te drzwi. Jak mogliśmy ich wcześniej nie zauważyć? O, dobrze, o tej wieży mówiłem. Podleczymy się troszkę. Zrobimy sobie save'a. No.
Over here! Quickly!
O, już mnie wołają, spoko. Nie, kości nie chcemy. Nie. Chcemy schodzić na dół?
Over here! Quickly!
Nie, nie chcemy. Idę. Strażnik to jest jakiś nowy koleś.
In the cage! Over here! Rinse! Watch out!
Fuck, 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 fuck. Dobrze.
In the cage!
Blokuj, blokuj, blokuj.
Over here!
Blokuj, blokuj. Dobrze, o, dobrze. Dobra. Fuck.
In the cage! Over here!
Dobra, jest już nasz koleś. To jest taka sama. Tylko chcę zobaczyć, czy nam się nie zużyła za bardzo ta. Zużyła nam się. Bardzo szybko się zużywają. Okej. Właśnie o ten klucz mi chodziło. No.
Quickly, quickly, there's no time. You must get to the top of the large tower. The Sigil Keep, they call it. That's what keeps the Oblivion Gate open. Find the sigil stone. Remove it and the gate will close. Hurry! The Keeper has the key. You must get the key.
No dobra. Możemy cię uwolnić? Słuchaj.
Take the key. Get... Don't worry about me. There's no time.
Aha, czyli nie musimy. Dobra. O to mi chodziło. Podleczymy się w międzyczasie.
Kurde, ten czar na leczenie mógłby być troszkę mocniejszy. Ciekawe, co jest w tamtej wieży. Chociaż tam pewnie nie możemy się udać. A może możemy? No, przejdź po prostu. Mm. Mm. A zobaczmy tam. Ciekaw jestem po prostu. Patrzcie, też możemy. To którędy mamy iść? Zaraz save'niemy sobie. Bo czegoś nie rozumiem. Chodź, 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 kole-, kolego, ty. Nie masz tu żadnych przyjaciół? Nie, no to lecimy. To... Co? Topaz ze skazą? Co to jest? Dobrze, weźmy to. Nędzny klejnot duszy. Ta. Ale którędy mamy iść? O, coś mi się wydaje, że tamtymi drzwiami wejdziemy, a tymi niestety nie. O, się nachodzimy dzisiaj troszkę. Co to ma być? No co jest? O, żeż ty. Może spróbujemy tamtymi drzwiami. No co to ma być? Ślepy zaułek? Tutaj? Mm, szybciej. Boże, czuję, że będę strasznie cierpiał przez tą ciężką zbroję. Ta, pewnie tędy mamy iść. Ta, na pewno. Tam to było jakieś po prostu, nie wiem, co to było. To już nasz kolega jest. O, chyba coś grubszego było. Bo słyszałem, jakby miecz się wyjął. U kogoś. Nie, nic nie ma. Zrobimy sobie save'a.
Hmm. O, mamy nowego przeciwnika, szamańca jakiegoś. Tak, ale nie uciekaj, no nie. Nie uciekaj. O, jest, niewidzialny. No. Dobra, padł. No i przy okazji zniknęło. Jezu, a przy okazji mnie jeszcze zabił, nie. Tak nie może być. Yy. No. Okej. No, czyli to, co my mamy. Nie, zaraz. Przeszukaj go. No. A u nas jak z tym jest? Mamy to zużyte, no jeszcze się trzyma. No to sobie zostawmy. Nie, no to nie tutaj, no. Co ty odwalasz? Hmm. Chodź, wskakuj tam, wskakuj. Save, bo widzę, że jakiś portal jest. Sobie przy okazji te kokony pozbieramy. Kokony są to najciekawszą rzeczą, powiem wam. Tylko jeden był, wydawało się więcej. Ale widzę, że już mamy te nasze gnomki. Jakie gnomki? Diabliki. O shit! Nawet go nie, zauważ- nie zauważyłem. A to jest pospolity. Ale tarczę mi... A to szmata. Moja tarcza. Fuck, jeszcze mnie koleś zabije. O, żeż ty śmieciu. Dobra, twoje serce nie, niepotrzebne. Ale to i owszem. Nie! Fuck. To tak. Mamy tą tarczę, czy nie mamy? Wybił mi pewnie z ręki ją, tak? Coś takiego. O Jezu, nasz hełm jest już nic nie warty. Fuck. Taki fajny był, amerykański. Ja, mongolski.
Dobra. No i jesteśmy pod samą kopułą. Powiem wam, że dosyć tu wysoko. Sprawdzamy, czy się da wyskoczyć. Ech. Ostatnio sprawdzaliśmy i się dało. Tak. Uuu, mrocznie. Oczywiście save. O, życie zarąbiście. Aha. Fuck. Fuck, fuck, śmieciu. No chodź, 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 nie uciekaj, no. Co ty, mnie się boisz? Masz coś ciekawego, masz. A jest i tam jeszcze nasz kolega. Chodź, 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 nie uciekaj. Okej, ma fajne zaklęcia. Dobra, wszyscy jeszcze zobaczymy sobie tamten kokon. Bo mnie ciekawi bardzo. Dobra, też może by, no, tylko się nie może... Tak. Przeciążyliśmy się świetnie. Co tu jest beznadziejne. O Boże. No tyle. No. Okej. Tak, i teraz wyłączymy ten kryształ. Myślałem, że będzie jakiś bosik. Ale w sumie to dobrze. Bo czuję, żeby ciężko było. Okej, zrobię sobie jeszcze save'a. Tak, gdzieś mnie przeniesie. Uuu, mam nadzieję, że mnie nie zabije. Nie, przeniesie mnie pewnie przed bramy. Żebym pomeldował wszystko.
I się powinna zamknąć ta brama, oczywiście. O, udało się, udało mi się zamknąć wrota otchłani poprzez usunięcie kamienia pieczęci. Savarin Matthews musi się dowiedzieć, że droga do Kvetch stoi otworem. Okej, tak jak mówiłem. Ale od razu lepiej wygląda bez tej bramy. U, tutaj jakieś żygi. Dobra, nieważne, idziemy. Co teraz odbijamy miasto? Pamiętam, jak, że jak pierwszy raz grałem, to od razu poleciałem do miasta. Potem nie wiedziałem, o co im chodzi.
Close the gate. I knew you could do it. This is our chance to launch a counter. I need you to come with us. You've got far more combat experience. Are you able to join us now? I can wait, but not...
Dobra, chodźmy od razu. Tylko jak nasza broń, no starczy nam spokojnie. Zaczekajcie na mnie. Boże, jak oni szybko latają w tych zbrojach. No i zapomniałem cały czas skakać, bo akrobatyka mi wzrasta. Może myślę, że oswobodzimy to miasto. Tak. Okej. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu. O, widzę, że tam ten większy jest. Jego trzeba, to będzie nam czarował te diabliki. No chodź, chodź, chodź. Okej. Jak może być postać przeciążona? Powiedz ty mi. Yy. Znowu się pozbędziemy kilku strzał. I no będzie spoko. On ma coś ciekawego? Wiem, wiem, postać przeciążona. Ale chcę sobie to po prostu wziąć. No.
<laughs> We wiped the... It's safe to pull those people out of the chapel. Let's get in there and make sure they're all... Come on. This is only the beginning of the battle for Kvatch. We can discuss the next phase once the...
No to świetnie, chodźmy do tej kaplicy. Tam chyba jest nasz Martin, czy coś takiego, jak się nie mylę. Tak, dobrze mówię? I przy okazji zobaczmy, kiedy będzie... O, następny poziom już za niedługo, pierwszy level, zarąbiście. Odszukaj, odszukaj spadkobiercę. No, on będzie gdzieś tutaj, w tej kaplicy.
Nie możemy zajrzeć do beczusi. No jeszcze mamy chwilkę, to sobie pogadajmy.
Report, soldier.
Sir, we're all that's left. Varric Inion, myself, and these civilians.
Schowajmy broń.
That's it? There's no one else?
There were others, sir, but they refused to stay put. We tried to convince them it was dangerous, but they left anyway.
Mają tu coś ciekawego? Nie.
Very well.
But, sir, I want to help fight.
Ale nie możecie.
You will, soldier. Once they're secure, get back here immediately. We'll need every available blade, and there'll be plenty of fighting to go around.
No szybko kończcie to, kończcie to.
Sir, yes, sir.
Przędza, nie, niepotrzebne, no to.
Civilians! Excuse me, I need to take these people to the encampment.
Jest tu z nimi ksiądz? On był księdzem.
The batch is finished. There's nothing left.
Gdzie jest ksiądz? O, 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 o.
I heard about how you helped the guard drive the Daedra back.
Mm, powiemy, powiemy.
The Emperor is... Who are you? What do you really want with me?
Prawda? Oczywiście.
Yes, I'm a priest. Do you need a priest? I'm having trouble. If all...
Mm. Tak mu powiedzmy.
What plan? What? I prayed to Akatosh all through that terrible night, but no help came. What can you possibly know? Emperor Uriel Septim?
O.
You think the Emperor is my father?
No, nie wiesz, kto jest twoim ojcem?
No, you mixed up the wrong man.
No weź.
I am a priest of Akatosh. My...
Mm.
An entire city destroyed to get at me? Because I'm the Emperor. I don't know. It's strange. I... I think you might be telling the truth.
No oczywiście, że mówię prawdę, chłopie. No chodź tam ze mną.
You destroyed the Oblivion Gate, they say. You gave them hope. You helped them drive... Yes, I'll come with you to Weynon Priory. And
Tak, no czyli on pójdzie z nami, ale zakończymy ten odcinek. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.